Siemka, to emka, witam Was na kolejnym odcinku z eMka's Kitchen. No, serii, można powiedzieć, niebanalnej. Dzisiaj bierzemy dosłownie na blat kolejny temat. Będzie to pizza, którą tak bardzo chcieliście zobaczyć, jak przygotowuję. Także zostałem już odpowiednio poinstruowany przez żonę i razem przygotujemy pizzę. <laughs> Witajcie w eMka's Kitchen, programie mocno humorystycznym. Jakby się wydawało, wcale nie potrzeba tak wiele składników. Niepotrzebna jest tak duża kuchnia, jak widzicie tą za mną. Będzie nam potrzebna pizza mrożona Giuseppe ze szynką i grzybami i ketchup. Jak się okazuje, to nie są wszystkie składniki. Będzie nam potrzebny też, no zaraz się dowiecie, serek. Tak, serek żółty. Zobaczcie, to tak wygląda, jak wyjmiecie z opakowania. No cóż, nic wielkiego. Trzeba położyć, pociąć serek, ładnie poukładać dookoła na pizzy, tak żeby pokrywał jak największą część, bo w tej pizzy niestety tego serka troszkę brakuje. Jak już ładnie pozakrywacie całą tą górę, no to możecie śmiało położyć na blachę i wsunąć do piekarnika, nastawić tam odpowiednio ciepło i zostawić na kilkanaście minut. Także możecie sobie grzecznie obserwować, jak ten serek powoli się topi. I po tych kilkunastu minutach trzeba uważać, wyjąć w jakichś rękawiczkach czy przez ścierki, złapać blachę, żeby się paluszek nie poparzyć i położyć na blacie. Pamiętajcie, że mamy cały czas ketchup. No właśnie. Jak już macie tą gotową pizzę, to możecie ją od razu zjeść albo możecie odgrzać w pracy. No bo to jest ważna funkcja. Jak już odgrzejecie, to pamiętajcie, że nawet jeśli wam wyszła zła, to wystarczająca liczba pociśnięć w butelkę keczupu może odpowiednio ulepszyć smak. Także najlepiej zalać całą keczupem i wtedy smakuje najlepiej.
Także tak by prezentowała się bardzo krótka historia tego, jak własnoręcznie w domu przyrządzić pizzę. Więc tak naprawdę, tak jak powiedziałem, trzy składniki. Pizza mrożona, Giuseppe, do tego jakiś ketchup, nie polecam Madero, ale taki akurat mamy w lodówce niestety. I jakiś żółty serek, no najlepiej dobry, ale taki jak się stopi, to i tak nie ma to większego znaczenia. Także proste, szybkie danie, prosty, szybki przepis, jak zrobić domową pizzę. Także to chyba było z mojej strony na dzisiaj tyle. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć na kolejnym odcinku, także mi smakowało. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku.